Uwaga! Google właśnie zniszczył ChatGPT tą jedną funkcją. Ostatnio pokazałam, jak można udostępnić swój ekran czatowi G P T. Dostałam pełno właśnie takich wiadomości.
Także
Także teraz wyciągasz swój telefon, mówisz Hej Google, pojawia Ci się właśnie taki interfejs. Naciskasz na kreseczki, po lewej stronie masz ikonkę z kamerą.
ikonkę
Dzięki temu udostępniasz swój ekran. Powiedz mi, Google, co widzisz?
Na ekranie laptopa widzę stronę z rolką na Facebooku.
Teraz powiedz mi, co widzisz?
To jest roślina. Wygląda jak sukulent, ale potrzebuję lepszego ujęcia, żeby dokładnie określić, co to za gatunek.
A teraz?
O, teraz widzę lepiej. To wygląda na Sedum pachyphyllum, zwany też Baby Jelly Beans. Co chcesz wiedzieć o tej roślince?
Średnio widzę. Czy możesz streścić mi teraz ten tekst?
Jasne, ten fragment opowiada o kobiecie imieniem Eliza, która jest w niebezpieczeństwie i szuka pomocy.
Powiedz mi, co widzisz.
Och, jaki słodziak! Widzę pieska rasy gryfonik belgijski.
Co to za rasa, bo to nie jest belgijski.
Masz rację, to wygląda na gryfonika brabanckiego.
Zaobserwuj po więcej wartościowych treści.